Witam Państwa niezwykle serdecznie i bardzo dziękuję mediom, że tak licznie przybyły na dzisiejszą konferencję. Jestem niezwykle rad, że wraz z panem dyrektorem Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie, z panem Zbigniewem Brzozą, możemy dzisiaj zapowiedzieć wyjątkowy festiwal, plenerowy festiwal Teatru Jaracza na Zamku w Olsztynie. Szanowni Państwo, epidemia jest dla nas wszystkich wielką uciążliwością i trudnością, ale powoduje mobilizację do szukania rozwiązań i nowych form kontaktowania się i z widzem, i zwiedzającymi. I między innymi właśnie za sprawą tej złej epidemii powstaje rzecz bardzo interesująca, bardzo ciekawa, moim zdaniem wręcz wyjątkowa w kalendarzu kulturalnym Olsztyna, czyli ów plenerowy festiwal. Na dziedzińcu Zamku Olsztyńskiego scena i widownia były niejednokrotnie już montowane i Państwo o tym dobrze wiecie, bo ten dziedziniec jest miejscem nie tylko mitycznym, w którym dotykamy przeszłości w sposób taki odczuwalny, bo tu wszystko jest oryginalne i, i, i znaczy historię Olsztyna i regionu, ale też jest miejscem, w którym czujemy się bardzo bezpiecznie, bo jesteśmy po prostu otoczeni murami. Na czymże jest scena teatralna, czymże jest widownia, jak długo istnieją, to stwarzają taką właśnie sytuację bezpieczeństwa i bezpośredniego kontaktu grających z widzami. Ja powiem Państwu tyle, że ten festiwal, który zapowiadamy, moim zdaniem, no ja nawet jestem pewny, będzie takim wydarzeniem artystycznym, jakiego po prostu w Olsztynie i w regionie jeszcze nie mieliśmy. I moim jedynym życzeniem jest to, by ten festiwal pojawił się jako wydarzenie coroczne, z odpowiednim przygotowaniem, z odpowiednią aranżacją. To tyle i wszystkich, którzy, którzy mają tą możliwość, że kupili bilety, oczywiście zapraszam z wielką radością na dziedziniec Zamku Olsztyńskiego. Panie dyrektorze, bardzo proszę.
E, dziękuję bardzo. E, dziękujemy za zaproszenie tutaj do zamku. E, dla nas to też jest duże wyzwanie i nowa sytuacja, granie spektakli tutaj. Jednocześnie to jest miejsce niezwykle inspirujące. Już dzisiaj jesteśmy po pierwszej próbie Wroga Publicznego Istvana Tasmadiego w mojej reżyserii. Ten spektakl miał premierę kilka dni przed lockoutem, więc zdążył być zagrany w, cztery razy, jeśli dobrze pamiętam.
I tutaj właściwie będzie jego druga premiera. I tak jak mówił pan dyrektor, to, że możemy ten spektakl zagrać tutaj, jest po części wynikiem faktu, że jesteśmy ciągle w reżimach pandemii koronawirusa. I to jest ta dobra strona tego, tego zdarzenia, czy tej infekcji, ponieważ dzięki temu udało się nam sprzęc, sprząc siły i stworzyć widowisko tutaj. Myślę, że to widowisko będzie niezwykłe. Wroga publicznego będziemy grać przez najbliższe trzy dni. Pierwszy pokaz jutro, w czwartek, drugi w piątek i trzeci w sobotę. Zapraszamy naszych widzów i turystów i tych wszystkich, którzy zachwycają się pięknem olsztyńskiego zamku. Myślę, że wprowadzenie tu opowieści o Mich- Michale Kohlhaasie, historycznej postaci człowieka, który doprowadził do jednego z buntów w czasach reformacji, bohatera opowiastki Kleista o jakby o granicach zemsty, bo to jest tematem, tematem tego opowiadania kleistowskiego i dramatu węgierskiego autora Istwana Tasmadiego, którego, który to dramat wystawiamy. A jednocześnie też przeniesienie tutaj Dulskich w reżyserii Wojtka Malejkata, mam nadzieję, że też będzie niezwykłym wydarzeniem. My się cieszymy wyjątkowo i też mamy nadzieję, że uda się z tego jednorazowego, póki co pierwszego wydarzenia zrobić serię i, i chcielibyśmy bardzo, żeby ta nasza współpraca stała się tradycją naszych instytucji i mamy nadzieję, że jakby znajdziemy wsparcie ze strony zarówno Urzędu Marszałkowskiego, jak i prywatnych sponsorów. Poza tymi dwoma wydarzeniami tutaj, tą naszą próbą, najtrudniejszą próbą, bo widzicie Państwo, nasza inscenizacja na zamku jest olbrzymia jak na nasze możliwości.
To jeszcze po tym będziemy pokazywać na naszym małym dziedzińcu teatralnym, też na świeżym powietrzu, tylko tym razem u nas w teatrze, czy tam przed teatrem, kilka przedstawień, głównie opartych na polskiej literaturze. A więc czternastego i szesnastego czerwca pragniemy pokazać inscenizację Rzeczy, których nie wyrzuciłem, Marcina Wichy w reżyserii Łukasza Barczyka. dziewiętnastego sierpnia pokażemy na dziedzińcu Szymona Jachimka Jeremi się ogarnia, LOL, to jest spektakl dla młodzieży, a dwudziestego pierwszego sierpnia będziemy mieli spotkanie z Adamem Wajrakiem na temat jego książki Wilki z czytaniem performatywnym. Natomiast dwudziestego pierwszego po tym czytaniu performatywnym odbędzie się spektakl e, czarnej komedii z mm, Czuwanie z udziałem e, Ireny Teresz-Burczyk i e, Grzegorza Gromka. Grzegorza Gromka. E, tak jak w przedstawieniu Rzeczy, których nie wyrzuciłem. I, to, i taki jest nasz plan wydarzeń. Mam nadzieję, że jeszcze później, o ile, o ile te wydarzenia, a mam nadzieję, że się będą cieszyć dużym zainteresowaniem, to chcielibyśmy jeszcze pokazać trzy nieme filmy niemieckie z oprawą na żywo. To miałby być Metropolis, Der letzte Mann, czyli portret, portier z hotelu Atlantyk i jakby w, w tej serii pierwsze wydarzenie to Berlin, Symfonia Wielkiego Miasta. Wspaniała, zorkiestrowana filmowo dokumentalna relacja z życia Berlina końca lat dwudziestych. I tyle, zapraszamy Państwa na, na te nasze wydarzenia. Jeszcze raz chciałbym bardzo podziękować panu dyrektorowi za odwagę, żeby nas tutaj do tych zabytko-, do tej zabytkowej przestrzeni wpuścić. Dziękuję serdecznie.
Panie dyrektorze, jak jest dobra sztuka, to my odwagi się nie boimy.